Cześć, cześć, z tej strony Shadow Brawl dwa i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować mój nowy zestaw LEGO Speed Champions. Formuła jeden McLaren. Polecam, od razu mówię. Tylko że dużo naklejek. To wszystko, co widzicie, to nie są nadruki. To są naklejki. Więc od razu Was uprzedzam. Bardzo fajnie, osiemdziesiąt siedem złotych zapłaciłem w Media Expert. A tak to się prezentuje przy mojej całej kolekcji LEGO Speed Champions. No, wbijajcie na kanał, bo jest już recenzja tych samochodów i tego. Więc do widzenia, ja się z wami żegnam. Pa, pa!